Możemy sami za 30 parę złotych w jakimś markecie typu Obi, Mrówka, Castorama podjechać i kupić coś takiego. To są nożyce do cięcia pręta. W droższych systemach, tak jak tutaj, możecie zobaczyć, że mamy tak naprawdę ilość zębów na każdy pin. Cześć wszystkim, niedziela, godzina 12:00 i bardzo krótki, ale merytoryczny i pomocny odcinek o tym, jak poradzić sobie z kłódką na klamce. Ostatnio mój serdeczny kolega Waldek Motodoradca podniósł temat, który jest modny w sieci, czyli wychodzicie sobie z galerii handlowej, przechodzicie do waszego pojazdu i widzicie coś takiego. No, Waldek ostatnio o tym opowiedział, natomiast ja dzisiaj wam pokażę trzy proste sposoby, jak sobie prawie że za darmo poradzić z tym i nie musieć dawać pieniędzy żadnemu wymuszaczowi. Ale zanim to zrobię, drodzy widzowie, ci co są nowi, niech koniecznie zostawią subskrypcję, a ci co są stali widzowie, pamiętajcie, że jeżeli YouTube wam nie wyświetla powiadomień o filmach, wystarczy wejść tutaj na dole, teraz możecie to zrobić, kliknąć odsubskrybuj, zasubskrybuj lub tylko kliknąć na przykład dodatkowo do subskrypcji dzwonek i będzie wszystko ok. Poza tym udostępnijcie ten materiał i zostawcie kciuka w górę, dlatego że jest to bardzo ważny merytorycznie film i pomoże nam zaoszczędzić bardzo dużo pieniędzy. Czasami może 100, czasami może 400 zł. O co chodzi w tej kłódce i po co to komu, skoro można przez samochód otworzyć z tą kłódką? No można, ale dostajecie taką kłódkę, dostajecie karteczkę za szybą, a na karteczce jest napisane, że dobrze, kłódkę dostaliście gratis, jeżeli chcecie kod, to zapłaćcie przelewem Blik, wyślijcie SMS-a przelewem Blik, kod Blik na numer telefonu, no i wtedy dostaniecie PIN do kłódki. A taki H. Słuchajcie, każdy w samochodzie ma na pewno jakąś szmatkę, każdy w samochodzie ma na pewno jakąś gąbkę, nie trzeba jechać do mechanika tak naprawdę. Pierwsza rzecz, którą robimy, zabezpieczamy sobie, bo tego tak naprawdę się boimy. My się nie boimy samej tej kłódki, że ona jest czymś złym. Zabezpieczamy sobie tak, o, i możemy się udać tak naprawdę do garażu, do mechanika, do warsztatu. Najprostsza metoda i pierwsza. Pamiętajcie, że te kłódki zawsze są zrobione z gównolitu. I to nie jest tutorial, jak otworzyć kłódkę, bo jeżeli ktoś chce zabezpieczyć się kłódką, to kupuje kłódkę za kilkadziesiąt, kilkaset złotych, a nie za kilkanaście. I tutaj akurat mamy troszkę droższe, więc nie każda metoda będzie idealna. Pierwsza rzecz, którą robimy. Możemy sami za 30 parę złotych w jakimś markecie typu Obi, Mrówka, Castorama podjechać i kupić coś takiego. To są nożyce do cięcia pręta. Możemy podjechać na pierwszy lepszy warsztat i poprosić, żeby nam to usunęli. Natomiast będzie to metoda najmniej inwazyjna, jeżeli chodzi o... Robimy taki delikatny szczypek tutaj, o. Chwytamy i... O. Widzicie? Zaczyna nam się ładnie giąć.
Oczywiście my mieliśmy już stare nożyce. Nasza kłódka się poddała 3-sekundowym negocjacjom. Niechcący zahaczyłem lakier i tego nie powinienem zrobić, ale wolę pokazywać takie rzeczy. Następna metoda, przecież nie musicie kupować nożyc. Przecież tak naprawdę nie musicie nic. Macie zestawy różnych kluczy w domu, wszystkiego innego. Jest metoda prostsza od tej, co pokazałem przed chwilą. <laughs> Ale się wkurzą teraz ci, co robią taki wałek. O, szmatrioszka. Bierzemy sobie dwa adekwatne rozmiarem klucze płaskie. Macie kąty, więc zamieńmy te kąty, żeby te dźwignie były zewnętrzne. Chodź Kuba, pomożesz, podtrzymasz tak kłódkę. O. Oczywiście jest to najprostsza metoda. Nie może Wam się wyślizgnąć nic. O. Kłódka nam się poddała w tym miejscu. Jeszcze nie do końca. O, dziękuję. I tak oto poszły się walić dwie kłódki. Dobrze, ostatnia metoda wydawałaby się prosta, natomiast prostą nie jest. Ale przejdźmy do takiej normalniejszej kłódki na stole, bo z tych to już wiele nie urzeźbię. Słuchajcie, każda kłódka, nieważne jakiej firmy, ma, mówimy tu o szyfrowej, bo tylko takie dzisiaj wchodzą w grę, ma swoje wady i zalety. W przypadku taniego produktu problem jest z głowy, dlatego że w środku są zapadki. I teraz, kiedy trzymamy sobie naprężoną kłódkę, przeskakujemy po kolei. Zobaczcie, w momencie, kiedy jest właściwy pin, słychać charakterystyczne, nie we wszystkich oczywiście, kliknięcie, ale w tych najtańszych tak będzie. Przesuwając, czujemy opór. O, ja wam dam do posłuchania. O. Słychać takie chrupnięcie. Wtedy wiecie, że jesteście na właściwym torze lub może być tak, że jak macie napiętą, cały czas ma być napięta, będziecie czuli charakterystyczny opór. Fakt, nie jest to robota na pierwszy raz na 5 minut. O, i tutaj znowu opór.
I nam się otwiera. Do czego dążę? W tych droższych jest problem, dlatego że miejsc, w których czujecie, że wpadło nam, jest kilka. W droższych systemach, tak jak tutaj, możecie zobaczyć, że mamy tak naprawdę ilość zębów na każdy pin. No, może jeden więcej, jeden mniej. Więc gdzie jest cały haczyk? My, zmieniając kombinację, kiedy kłódka się nam odbezpiecza, musimy doprowadzić, żeby cyfry nam tutaj piny ustawiły w jednym miejscu. O. I w tym momencie dopiero możemy kłódkę otworzyć. Natomiast kręcąc całością, która jest dość luźna, będziemy słyszeli tutaj od tej strony, o, widzicie? Będziemy słyszeli charakterystyczny dźwięk, który Wam pokazywałem. Jak zaskoczy na właściwy ząb we właściwym miejscu, to wtedy będziemy czuli, że luz jest dużo mniejszy. Więc tak naprawdę to wszystko wygląda od środka. Natomiast w przypadku owej metody wyłudzania pieniędzy, to te kłódki za 12 zł czy za 9 zł, takie do walizeczek, żeby tylko były, będą miały jeden taki pin i wy, kiedy naprężycie i będziecie powoli przesuwać, będziecie czuć opór. Wiadomo, w takiej za 100 zł to nic nie poczujecie i nawet takiej nie urządzicie jak tych za 30. Natomiast tak to wygląda. Trzy proste sposoby na to, żeby walczyć z taką przestępczością. Natomiast czy jest to do końca legalne? No są kanały, które pokazują, jak są zbudowane kłódki, zamki, jak to otwierać, jak sobie z tym radzić, więc myślę, że w chwili, kiedy jesteście skrzywdzeni i tak naprawdę Wam zrobiono krzywdę, to rozwalenie kłódki za naście złotych będzie bardzo pomocnym odcinkiem. Natomiast ten odcinek nie będzie pomocny dla tych, co chcą kraść rowery, bo wyobraźcie sobie, że już przy kłódkach za trochę więcej pieniędzy to żadna z tych metod Wam nie podziała. Nawet te nożyce tak naprawdę super ekstra nie do końca tak zadziałają, jak powinny, więc tak to wygląda. Walczmy z takimi rzeczami, a wy, drodzy ludzie, którzy wymyślacie takie pierdoły, pamiętajcie, że skoro wy to wymyśliliście, to zawsze będzie ktoś taki jak ja, czy wielu innych, którzy wam pokażą, jak to szybko ominąć i się nie bać, nie panikować. Czyli podsumowując, w pierwszej kolejności szmatka, gąbka, cokolwiek wsadzić sobie za klamkę, żeby wam się to nie obijało, żeby nie zniszczyć lakieru. Druga, podjechać na jakikolwiek warsztat, jeżeli chcecie, jeżeli nie chcecie sami się z tym bawić, albo kupić takie nożyce do cięcia pręta, zostawicie sobie je na przyszłość, nie wiem, whatever, i zrobić myk magiczny. Druga rzecz, czyli te klucze płaskie, każdy ma na pewno w domu, każdy na pewno gdzieś tam grzebał albo zna kogoś, kto ma. To już jest bajecznie proste. Dźwignia i nie ma czegoś takiego. Pomogłem, podobało się, to zostawcie koniecznie kciuka w górę, udostępniajcie, niechaj się niesie i przejdźmy do podsumowania. Najważniejsze, żeby nie mieć tutaj palców. Jak Wam się wyślizgnie, żeby nie mieć. Ta część jest fajna, bo ona nie pęka, pęka z reguły obudowa.
W podsumowaniu warto powiedzieć, nie jest to metoda do kradzieży czegokolwiek, bo tak naprawdę działa to tylko na takie wątłe kłódeczki, ale Wam pozwoli uniknąć nieprzyjemności, więc próbujcie, nie dajcie się wykorzystać. No i co? Nowy rok, nowe promocje, nowe okazje. Tak, okazje Allegro wracają już z końcem tego miesiąca. Trzeba było przeładować wszystkie systemy i wszystko. Natomiast jeszcze na pewno wiem, że do pierwszego kwartału trwa promocja na Mubi.pl. A czym jest Mubi.pl? A teraz o co chodzi z Mubi? Jeżeli ktoś nie wie, przespał, no to do końca roku trwa promocja i warto przypominać, bo macie samochody, jeździcie, ubezpieczacie. Jeżeli wejdziecie w podany link w opisie, otworzy Wam się porównywarka ubezpieczeń OC, AC, NW. Wpisujecie dane waszego samochodu, klikacie oblicz, układa Wam się od najtańszej do najdroższej składka i jak się zdecydujecie na zakup, to 150 zł w ciągu kilku, kilkunastu dni wraca na Wasze konto, ale również będzie na Waszym koncie taki link dostaniecie i jak Wy ten link będziecie znajomym polecać, żeby oni skorzystali z promocji, to jeżeli ktoś ze znajomych skorzysta z tego linku, to 5 dyszek wraca do Was na konto, a łącznie możecie 7 stówek uzbierać. Zatem jeżeli pomogłem, to korzystajcie, klikajcie w linki, bądźcie na bieżąco, przede wszystkim subskrybujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Facebooka, Instagrama, bo tam się też wiele dzieje. I co? Do zobaczenia w następnym tygodniu, w piątek, a potem w niedzielę. Cześć! Cześć wszystkim, niedziela, godzina 12:00 i bardzo fajny, merytoryczny, pomocny odcinek. Ktoś głośno, jeszcze raz, bo się przekrztusiłem, nie można tak. Bo to nie ma savoir vivre. I nie będzie to się wytnie na przyszły rok. Nie, na ten rok w sumie, ale mindfuck. 3, 2, 1. To rozwalenie kłódki sam. Jeszcze raz. <laughs>